Się zapytać odnośnie drogi 674, tutaj na Stawiski do końca granic, czy może pan starosta i przewodniczący zabiegali u marszałka odnośnie wstawienia do planu na 17. No to było ważne, bo teraz w tym okresie właśnie jesteśmy planowania i czy byliście panowie u marszałka i zabiegaliście o tą drogę? Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze?
Tak, odpowiem. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o to, żeby ubiegać się o środki finansowe i ująć nasze drogi powiatowe, dotyczy to dwóch dróg, 647 i 648. Oficjalnie występowaliśmy na piśmie dwukrotnie już do pana marszałka Leszczyńskiego i chodzi o to, żeby to ująć. Raz występowaliśmy wtedy, gdy były, Państwo pamiętacie, było konsultacje dotyczące programu rozbudowy czy budowy dróg wojewódzkich. Wystąpiliśmy z oficjalnym wnioskiem i proponowaliśmy konkretne rozwiązania, żeby te nasze drogi się tam ujęły, a drugi raz dodatkowo jeszcze zwróciliśmy się do marszałka, żeby w planie inwestycyjnym ujął nasze drogi. Również ta wizyta nie marszałka Leszczyńskiego, tylko marszałka tutaj Krajewskiego, która była poświęcona i zwracaliśmy się wtedy, żeby po prostu większe środki były przeznaczane z województwa na nasze drogi. Spotkanie poniedziałkowe, o którym chciałem powiedzieć w wolnych wnioskach, spotkania z zastępcą dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich. Objechaliśmy wszystkie nasze drogi wojewódzkie i też rozmawialiśmy o tym, żeby może nie w planie inwestycyjnym, ale w planie Wojewódzkiego Zarządu Dróg znalazły się remonty dróg naszych wojewódzkich. Bo to, co do tej pory jest robione na naszych drogach wojewódzkich w kierunku Naturze, to chciałbym Państwu powiedzieć, że to jest też to robione w taki sposób, że to nie są nowe inwestycje czy inwestycje, na które uzyskuje się pozwolenie na budowę, to są zadania realizowane w ramach zadań remontowych. Jest to o wiele prostsze i zależy w dużej mierze od Zarządu Dróg Wojewódzkich, jakie zadania oni w następnym roku ujmą. Zgłosiliśmy tutaj szereg naszych, po to jeździliśmy na te drogi, szereg potrzeb i mam nadzieję, że przynajmniej część tych naszych postulatów, które w poniedziałek zgłosiliśmy, Wojewódzki Zarząd Dróg przyjmie do realizacji już w roku następnym. I część być może, to zależy od tych, jak będą te przetargi, to część już na pewno Będzie realizowana, jeżeli chodzi o remont i przebieg remontu, zdaje się, że tutaj od Zabiela to odcinek będzie następny remontowany.
Dziękuję.